Głos nadziei na każdy dzień. Wartość człowieka. Czy nie wiecie, że nie należycie też do siebie samych? Drogoście bowiem kupieni. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 6, wersety 19 i 20. Wszyscy ludzie są własnością Chrystusa, zdobytą za nieskończenie wielką cenę. Obdarowawszy ziemię wszystkimi skarbami nieba, Bóg darował w Chrystusie niebo, kupił wolę i świadomość każdej ludzkiej istoty. Wierzący czy niewierzący, wszyscy są własnością Pana. Należymy do Niego z tytułu stworzenia i odkupienia. Nasze ciała nie są naszą własnością, byśmy mogli je traktować, jak nam się podoba, upośledzając je wskutek nawyków prowadzących do rozkładu i czyniących nas niezdolnymi do pełnienia doskonałej służby dla Boga. Nasze życie i zdolności należą do Niego. On troszczy się o nas w każdej chwili, podtrzymuje funkcjonowanie żywego organizmu, a gdyby pozostawił nas choćby na chwilę, nasze życie ustałoby. Jesteśmy całkowicie zależni od Boga. Musimy się wiele nauczyć, aby zrozumieć naszą zależność od Boga i Jego postawę wobec nas. Słowa „nie należycie do siebie samych, drogoście bowiem kupieni” powinny utkwić w naszej pamięci na stałe, abyśmy zawsze pamiętali, że Bóg ma prawo do naszych talentów, dóbr materialnych, wpływu i nas samych. Mamy się nauczyć, jak używać Bożych darów, aby umysłem, duszą i ciałem, jako nabyta własność Chrystusa, pełnić dobrą, miłą Mu służbę. Ziemskie bogactwa są niczym w porównaniu z wartością jednej duszy, za którą Pan oddał życie. Ten, który waży góry na szalach, ocenia wartość człowieka jako nieskończenie wielką. Młodym ludziom trzeba uzmysłowić, że nie należą do siebie, ale należą do Chrystusa. Są oni ceną Jego krwi, długiem Jego miłości. Żyją, ponieważ On ich utrzymuje przy życiu dzięki swojej mocy. Ich czas, siły, zdolności należą do Niego. Mają się rozwijać i przygotowywać, aby mógł ich użyć do wspomagania innych. Chrystus nabył cię za wielką cenę i oferuje ci łaskę i chwałę, jeśli tylko zechcesz je przyjąć. Ellen White.